Cześć, siemanko, ja jestem Monster, witam was w pierwszym odcinku z serii OSU. Jestem ogólnie początkowym graczem, wbiłem dzisiaj szesnasty poziom, bo trochę się zasiedziałem od <laughs> piątej rano, po pięć godzin. Jest w tym momencie u mnie piętnasta na zegarze, więc no od piątej, dziesięć godzin, kupa czasu. I ogólnie chciałbym powiedzieć, że nie jestem jakiś zły, ale też nie jestem dobry. Gram na myszce, no. Pokażę wam ogólnie, jak mi idzie. Mam dziewięć... Pościągałem sobie trochę map. I ogólnie Kino Hime Hime, coś, co uwielbiam u Huntera, można było to praktycznie na każdym live'ie usłyszeć, jak on ze swoim lamą i śpiewając Hime Hime, po prostu coś pięknego. Każdy, kto e, zna Huntera, to powinien wiedzieć, o co chodzi. E, kolejne jest Aurora Ben. To się wydaje <laughs> tylko proste, ale na myszce jest to naprawdę trudno ogólnie, żeby najechać na pole i tak dalej, więc to nawet się wypowiem Experience My Ball. To to, jeżeli będzie tu dużo łapek w górę, to i to będziemy robić na live'ie, na S S, ale ma, tak jak mówię, być tu naprawdę dużo łapek w górę i miło mi będzie, jak wpadnie kilka subskrypcji. No nie mówię, że mają wejść, ale miło by było, jeżeli wpadną te subskrypcje, to jeszcze walnijcie dzwona, żeby no nie przekapić in- innych filmów. Ech, i wypierdalam od Elevena, to jest piękna muzyka według mnie i cholernie trudna, bo jak widzicie, to jest na cztery i pół gwiazdki, czyli to jest naprawdę ciężkie. Mogę wam dzisiaj zademonstrować pod koniec. Zademonstrować, zademonstrować. Wie, wiecie, o co mi chodzi, dobra, Boże święty. E, ale dzisiaj e, pogramy w Goya no Machi Wase. Dobrze, to czytam ogólnie opening Noragamiego. Zagramy jeszcze sobie w The Hero od e, One Punch Mana i pokażę wam najtrudniejszą mapę, jaką mam do osu, przynajmniej dla mnie. To jest Answer is Near. I to jest ogólnie z openingu Sword Art Online i to jest bardzo według mnie polecane, może nie openingu, a endingu? Już sam nawet nie, nie, nie pamiętam. Ale wiem tylko, że jest od Sword Art Online, ogólnie polecam anime. Jest to masakrycznie trudne, bo D jest najgorszą oceną, jaka może być. Trzy razy próbowałem przejść tą mapę, trzy razy mi nie wyszło. No, prze, przejść przeszłem, ale z jakim niskim wynikiem, więc dzisiaj spróbujemy pod koniec zrobić to. Zrobić The Hero, to oraz pokażę, pokażę wam, jak się robi e, wypierdalam, bo to jest naprawdę cholernie ciężka mapa. I ja tam w ogóle nic nie ogarniam, więc to zrobimy w przyszłości. A więc zacznijmy od Noragamiego opening. Spróbujmy na S K zrobić. O, już nie wyjdzie, bo już zrobiłem błąd. I chyba po tej rundzie podgłośnię trochę muzykę, bo trochę cicho mo- może być. I na nagraniu oczywiście chyba też będzie cicho, więc podgłośnię trochę. Mam nadzieję jedną, że nie dostanę praw autorskich, bo oczywiście muzyki nie są moje, tylko są e, tego z anime, bo to są openingi, ale chyba nie, bo no to jest jednak w grze, więc jakieś tam światełko nadziei świeci, ale nie jestem do końca pewien, więc raz się żyje, jak to się mówi. Jak dostanę demonetyzację, to mówi się trudno, chociaż demonetyzację ponoć się dostaje dopiero jak będzie można zarabiać na YouTubie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że to zobaczy jak najwięcej ludzi, nawet ci z tą demonetyzacją po prostu chcę, żeby to ludzie obejrzeli. Więc... No, nie poszło mi za dobrze jak na pierwszy raz, ale...
X D, nice pass, X D.
B, no ja mam oczywiście A, więc mam lepsze. Więc to nie jest jakiś dobry wynik. I jak pozwolicie, to ja podgłośnię trochę e, muzykę, bo trochę przycicho. Cicho jest, więc teraz powinno być lepiej. Przynajmniej tak mi się wydaje, a jak nie, to wejdę w opcje i zrobimy Na pięć po prostu. Zwykłą piątkę. Eee, I co, spróbujmy jeszcze raz. Jak nie wyjdzie, to idziemy na inną muzykę. Dokładnie inną mapę, bo tego nie możemy nazwać w sumie muzyką. Leci muzyka w tle, ale to są mapy. Ajajaj. O Jezu. O, no to dupa, no to idziemy na jedną muzykę, bo ja już widzę, jaki będzie wynik. Podobny będzie do tamtego, więc heh. To dziękuję. <laughs> Idziemy na jedną mapę.
X D, nice pass, X D.
No nie, nawet lepiej wyszło, ale... No, to nie jest S K, to nie jest S K. Ja jeszcze muszę nagrać kilka map dzisiaj, więc idziemy na inną. Tu, tu, tu. Najpierw easy dwa razy, potem normal i zobaczymy.
Jaka ocena?
X D, nice pass, X D.
Full co- Jest, jest! Dobra! Udało się w końcu na S K S full combo, chociaż tu coś się wyróżnia. E. Gdyby nie te setki, to bym nawet mógł faktycznie pójść do stu procent, więc jesteśmy na dobrej drodze. Za pierwszym razem nam się udało, więc ach, jest git. A teraz no, e, typu normal i to jest, uwaga, już normalnie jest trudniejsze, więc tu już muszę uważać, więc się skupiam i się zamykam. O shit. Ale błęd zrobiłem. Eee, no nie za dobrze poszło, jeszcze jedna.
X D, nice pass, X D.
O, ale spadek! Ale był spadek tutaj, no, no to faktycznie nie za dobrze poszło. Jeszcze jeden raz pokażę wam najtrudniejszą mapę, jaką mam. Oprócz e, oczywiście wypierdalam od Elevena. E, no i co? No i będziemy kończyć. No to let's go, eh?
No, zgubiłem błąd. Ej, ej, ej. Ej, ej. O. A to czemu mi nie zaliczyło?
X D, nice pass, X D.
No Jezu, prawie najgorsza ocena. C. No to <laughs> widać, że to dzisiaj, nie dzisiaj, kurde, to nie dzisiaj, żeby grać tą mapę. Trudno. Eee, o Jezu. Mm. A, i to miałem pokazać mapę i pokazać to, po prostu jak wygląda ona. Więc sprawdzę tylko, czy mam ten mod. Dobra, mam ten mod wyłączony, więc możemy lecieć. Ogólnie o co chodzi z tą mapą? E, jeszcze raz zacznę. E, chodzi o to, e, że zawdzięcza swoją trudność właśnie przez swoją e, skórkę. Jest cholernie mało widoczna, a ja mam bardzo mocno rozjaśniony ekran, jak i wszystkie efekty, więc mimo tego bardzo słabo to widzę. Bardzo. Szczerze.
もあるその問いの答えはもうただ原理や理論に従って導き出す何の変哲もないアンサー。 Come on, come on, you hear me everybody, hello, hello なきっとこの世に世界の外れも
Ogólnie to jest opening Sword Art Online i bardzo polecam to anime. To jest chyba ogólnie opening Sword Art Online. Jak ktoś się zna, to niech mnie poprawi, bo już nie pamiętam, serio. Please. I nie szanujcie mnie, jeżeli się mylę, bo no, nie pamiętam po prostu.
今を生きることは簡単じゃなくて、ただ楽しけりゃいいってもんでもなくて、明日明後日の自分に何が起こ責任を持て
O Jezu. No mówię, tu jest tak ciemny obraz i tak dalej, że tu ledwo co niektóre elementy widzi się, więc
言葉や思い強くここに溜め
no to jest mega trudna mapa. Mimo swojego poziomu, to naprawdę trudność nie zawdzięcza swojemu e, temu
当たり前当たり前かな君のも
mm, klikaniu i tak dalej, że prędkość i tak dalej, a bardziej swojej, swojemu skinowi.
もうナンセンスすぎるかな答えはないじゃなんだろうまた僕は振り出しに
Jest to naprawdę trudna mapa. Nie. Dawaj, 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 kręć, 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 kręć. Ogólnie jak rozgryzę yy, całą tą mapę, mechan-, yy, to wam powiem, że ja nagram cały odcinek poświęcony właśnie tej mapie i jak ją przechodzę. Jeżeli wam podoba się ten pomysł, to yy, dajcie łapkę w górę i napiszcie, jaką chcecie mapę, żebym przeszedł, to ja ją ściągnę i spróbuję ją przejść na, albo na live'ie, albo po prostu na zwykłym odcinku, więc piszcie.
To wybiorę najbardziej lajkowane komentarze i zagram te mapy.
X D, nice pass, X D.
Mówię, no to jest naprawdę trudna mapa. Mimo iż się wydaje prosta, to przez swój skin i przez to, że jest naprawdę ciemna ta mapa, to niektórych elementów praktycznie w ogóle nie widać, przez co bardzo łatwo się tu pomylić. Dlatego... Czy ja coś bym mógł jeszcze wam pokazać? No, tak niezbyt, no to pokażę wam, wypierdalam i... A co? Ja, ja tego naprawdę nie zagram za Chiny, bo ja nie mam takiej szybkiej reakcji ogólnie. Mogę próbować, ale to jeszcze nie jest jakby na mnie. No, nie nadążam po prostu jeszcze za tym.
Dziś opowiem wam, co mnie tak zmieniło.
Więc wy sobie słuchajcie ten, a <laughs> oglądajcie po prostu, jak ona wygląda, bo to jest chore.
Się nie śniło. Zawsze starałem się. Ktoś dookoła pragnął ze mną wojny. Nerwy szargać sobie za bardzo pozwalałem. Dziwi mnie do dziś, że pierdolca nie dostałem. Mogłem już się rozpaść, ale jest coś, co mnie scala. Gdy mój
Albo wiecie co, jeszcze w inny sposób możemy to zrobić? Po prostu auto ogarnąć, pyk. Ja jeszcze zrobię tak, podgłośnię wam muzykę i jak skończy się ten, to ja się z wami pożegnam, więc ja wam powiem, narka, y, oglądajcie sobie to spokojnie, jak się skończy, to po prostu się skończy film, więc mam nadzieję, że się miło oglądało ten film, nie był chyba jakiś długi, więc mogę wam powiedzieć miłego dnia i to tyle, więc najprawdopodobniej film zobaczycie dopiero w sobotę. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji i walnięciu w dzwona, żeby nie przegapić żadnych nowych filmów. Zgaduję, że nowe filmy będą gdzieś za pół miesiąca, miesiąc lub dopiero ech, na lato. Albo na semestr do średniej szkoły. To już zależy. A ja mogę wam powiedzieć tylko tyle, że się z wami żegnam i... Narka.
Dziś opowiem wam, co mnie tak zmieniło. O byciu takim chujem nigdy mi się nie śniło. Zawsze starałem się być spokojny, lecz wciąż ktoś dookoła pragnął ze mną wojny. Nerwy szargać sobie za bardzo pozwalałem. Dziwi mnie do dziś, że pierdolca nie dostałem. Mogłem już się rozpaść, ale jest coś, co mnie scala. Gdy mój limit się wyczerpie najzwyczajniej.
Nie jestem youtuberem, nie jestem raperem, nie jestem montażystą, ale też nie jestem zerem. Robię to, co kocham, to wcale nie jest głupie, a te, co stoją mi naprzeciw, mam głęboko w dupie. Kiedyś było ciężko, lecz już się umocniłem. Nie jestem tym samym człowiekiem, którym kiedyś byłem. Kiedy coś mnie wkurwia, cierpliwie się staram, lecz gdy limit mój osiągnie szczyt, ja najzwyczajniej.
Powiesz mi, że moi bliscy zły wpływ na mnie mają, że prawdziwi przyjaciele wciąż na mnie czekają. Przyjaciele, co z zazdrości wbiją w plecy nóż, poklepując mnie i mówiąc: wszystko dobrze. W dupie mam ich wszystkich, w dupie mam też ciebie. Zmieniam się tylko dla samego siebie. Gdybym przy was został, rozpadłbym się co do cala, lecz mój limit się wyczerpał. Sayonara.